Umowa najmu lokalu mieszkalnego. Część druga. Podwyżka, w wyniku której wysokość czynszu albo innych opłat za używanie lokalu w skali roku przekroczy albo następuje z poziomu wyższego niż trzy procent wartości odtworzeniowej lokalu, może nastąpić w uzasadnionych przypadkach. Wartość odtworzeniowa lokalu to iloczyn powierzchni użytkowej lokalu i wskaźnika przeliczeniowego kosztu odtworzenia jednego metru kwadratowego powierzchni użytkowej budynku mieszkalnego. Przeciętny koszt budowy jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej budynków mieszkalnych ustalany na okres sześciu miesięcy przez wojewodę na podstawie aktualnych danych Urzędu Statystycznego opracowanych według powiatów oraz własnych analiz i ogłaszany w drodze obwieszczenia w Wojewódzkim Dzienniku Urzędowym. Za uzasadnioną uznaje się podwyżkę powyżej trzech procent wartości odtworzeniowej lokalu zapewniającą właścicielowi pokrycie kosztów utrzymania lokalu, opłaty za użytkowanie wieczyste gruntu, podatek od nieruchomości oraz koszty konserwacji, utrzymania należytego stanu technicznego nieruchomości oraz przeprowadzonych remontów, zarządzania nieruchomością, utrzymania pomieszczeń wspólnego użytkowania, windy, anteny zbiorczej, domofonu oraz zieleni, ubezpieczenia nieruchomości, inne, o ile wynikają z umowy. Zwrot kapitału. Właściciel może ustalić zwrot kapitału w skali roku na poziomie nie wyższym niż półtora procent nakładów poniesionych przez właściciela na budowę albo zakup lokalu lub dziesięć procent nakładów poniesionych przez właściciela na trwałe ulepszenie istniejącego lokalu zwiększające jego wartość użytkową aż do ich pełnego zwrotu. Godziwy zysk. W przypadku podwyższy, podwyżki przekraczającej trzy procent wartości odtworzeniowej lokalu właściciel jest zobowiązany na pisemne żądanie lokatora przedstawić przyczynę podwyżki i jej kalkulację na piśmie. Konsekwencją niedopełnienia tego obowiązku jest nieważność podwyżki. W ciągu dwóch miesięcy od dnia doręczenia wypowiedzenia wysokości czynszu albo innych opłat za użytkowanie lokalu lokator może po pierwsze odmówić przyjęcia każdej podwyżki, także tej, której wysokość nie przekracza trzech procent wartości odtworzeniowej lokalu w skali roku. Odmowa przyjęcia skutkuje rozwiązaniem stosunku prawnego, na podstawie którego lokator zajmuje lokal w terminie trzech miesięcy, licząc od upływu ostatniego dnia miesiąca, w którym nastąpiło doręczenie wypowiedzenia. Do końca trwania stosunku prawnego lokator uiszcza czynsz w dotychczasowej, niezmienionej wysokości. Po drugie, w przypadku podwyżki przekraczającej trzy procent wartości odtworzeniowej lokalu w skali roku, lokator może zakwestionować podwyżkę przed sądem, wnosząc pozew o ustalenie, że podwyżka jest niezasadna albo jest zasadna, lecz w innej wysokości.
W razie wniesienia pozwu to na właścicielu spoczywa obowiązek udowodnienia zasadności podwyżki. Do dnia uprawomocnienia się orzeczenia kończącego postępowanie lokator opłaca czynsz albo inne opłaty za używanie lokalu w dotychczasowej wysokości. Wypowiedzenie umowy najmu. Wypowiedzenie przez właściciela stosunku prawnego uprawniającego do odpłatnego używania lokalu może nastąpić tylko z przyczyn określonych w ustawie z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego roku o ochronie praw lokatorów, mieszkaniowym zasobie gminy i o zmianie kodeksu cywilnego. I tak wynajmujący może wypowiedzieć umowę najmu lokalu mieszkalnego z powodów zaległości w zapłacie czynszu. Nie później niż na miesiąc naprzód, na koniec miesiąca kalendarzowego, właściciel może wypowiedzieć stosunek prawny, jeśli lokator jest w zwłoce z zapłatą czynszu, innych opłat za używanie lokalu lub opłat niezależnych od właściciela, pobieranych przez właściciela tylko w przypadkach, gdy lokator nie ma zawartej umowy bezpośrednio z dostawcą mediów lub dostawcą usług co najmniej za trzy pełne okresy płatności pomimo uprzedzenia go na piśmie o zamiarze wypowiedzenia stosunku prawnego i wyznaczenia dodatkowego miesięcznego terminu do zapłaty zaległych i bieżących należności. Zwłoka z zapłatą za trzy pełne okresy płatności nie musi polegać tylko na tym, że lokator w ogóle nie płaci czynszu czy innych opłat za używanie lokalu lub opłat niezależnych od właściciela za trzy kolejne okresy. Powstanie przesłanki do wypowiedzenia umowy może również dotyczyć takich sytuacji, w których lokator przez dłuższy okres płaci tylko część tych należności, ale jego zaległości odpowiadają w sumie za trzy pełne okresy płatności. Skuteczne wypowiedzenie umowy z powodu zaległości płatniczych wymaga uprzedzenia lokatora na piśmie o zamiarze wypowiedzenia stosunku prawnego i wyznaczenia mu dodatkowego miesięcznego terminu. W przypadku zapłacenia w tym terminie tylko części zaległości lub jedynie należności bieżących, właścicielowi przysługuje nadal prawo do wypowiedzenia. Podobnie zapłata wszystkich należności po upływie miesięcznego terminu pozostaje bez wpływu na możliwość wypowiedzenia bądź skuteczność wypowiedzenia już dokonanego. Zła sytuacja majątkowa dłużnika, która nie pozwala na regulowanie zaległości, nie zwalnia jednak dłużnika od odpowiedzialności. Pozostałe przyczyny wypowiedzenia umowy najmu przez wynajmującego. Jeżeli lokator pomimo pisemnego upomnienia nadal używa lokalu w sposób sprzeczny z umową lub niezgodnie z jego przeznaczeniem lub zaniedbuje obowiązki, dopuszczając do powstania szkód lub niszczy urządzenia przeznaczone do wspólnego korzystania przez mieszkańców, albo wykracza w sposób rażący lub uporczywy przeciwko porządkowi domowemu, czyniąc uciążliwym korzystanie z innych lokali.
Jeżeli lokator wynajął, podnajął lub oddał do bezpłatnego używania lokal lub jego część bez wymaganej pisemnej zgody właściciela lub jeżeli lokator używa lokalu, który wymaga opróżnienia w związku z koniecznością rozbiórki lub remontu budynku. Ponadto właściciel lokalu może wypowiedzieć stosunek najmu z zachowaniem sześciomiesięcznego terminu wypowiedzenia z powodu niezamieszkiwania najemcy przez okres dłuższy niż dwanaście miesięcy, bądź miesięcznego terminu wypowiedzenia na koniec miesiąca kalendarzowego osobie, której przysługuje tytuł prawny do innego lokalu położonego w tej samej lub pobliskiej miejscowości, a lokator może używać tego lokalu, jeżeli lokal spełnia warunki przewidziane dla lokalu zamiennego. Przepisy ustawy pozwalają także właścicielowi na wypowiedzenie stosunku prawnego, jeśli on lub jego pełnoletni zstępny, wstępny lub osoba, wobec której na właścicielu ciąży obowiązek alimentacyjny, mają zamieszkać w wynajmowanym, zajmowanym przez lokatora lokalu. Nie później niż na pół roku naprzód, na koniec miesiąca kalendarzowego, właściciel może wypowiedzieć stosunek prawny, o ile zamierza zamieszkać w należącym do niego lokalu, jeżeli lokatorowi przysługuje tytuł do lokalu, w którym może zamieszkać w warunkach takich, jakby otrzymał lokal zamienny lub jeżeli właściciel dostarczy mu lokal zamienny. Jeśli właściciel nie dostarcza lokatorowi lokalu zamiennemu, zamiennego i lokatorowi nie przysługuje prawo do lokalu, w którym może zamieszkać w warunkach takich, jakby otrzymał lokal zamienny, właściciel może wypowiedzieć stosunek prawny nie później niż na trzy lata naprzód, na koniec miesiąca kalendarzowego. Wypowiedzenie musi nastąpić na piśmie oraz określać przyczynę wypowiedzenia. Niezachowanie formy pisemnej powoduje nieważność, a wskazanie przyczyny powoduje Niewskazanie przyczyny powoduje, że wypowiedzenie jest nieistniejące. Przyczyna wypowiedzenia powinna być określona w sposób precyzyjny i jasny, tak aby lokator mógł się zorientować, z jakiego powodu właściciel chce zakończyć łączący ich stosunek prawny. Podanie jedynie podstawy prawnej nie jest wystarczające. Należy przyczynę tę uszczegółowić. Ograniczenia wynikające z ustawy nie dotyczą rozwiązania za porozumieniem stron umowy o odpłatne używanie lokalu, ani wypowiedzenia takiej umowy przez lokatora. Prawo lokatora do wypowiedzenia umowy uzależnione są od okresu, na który umowa najmu została zawarta oraz od treści umowy. Jeżeli umowa została zawarta na czas oznaczony, najemca może wypowiedzieć ją jedynie w przypadkach określonych w umowie. Innymi słowy, umowa powinna wskazywać zdarzenia, których zaistnienie będzie uprawniało do złożenia oświadczenia woli o wypowiedzeniu. W braku wskazania w umowie takich zdarzeń umowa będzie wiązać najemcę aż do upływu umówionego terminu. Natomiast w przypadku umów zawartych na czas nieoznaczony, gdy czynsz jest płatny miesięcznie, najemca może wypowiedzieć najem najpóźniej na trzy miesiące naprzód, na koniec miesiąca kalendarzowego. Jest to norma jednostronnie bezwzględnie obowiązująca, co oznacza, że strony w umowie nie mogą określić dla najemcy krótszego terminu wypowiedzenia. Z kolei jeśli czynsz jest płatny w krótszych odstępach czasu, najemca może wypowiedzieć najem na trzy dni naprzód, gdy najem jest dzienny, na jeden dzień naprzód. Jeżeli czynsz jest płatny w dłuższych odstępach czasu niż miesiąc, najem można wypowiedzieć najpóźniej na trzy miesiące naprzód na koniec kwartału kalendarzowego. Kodeks cywilny określa również sytuacje, w których to najemca jest uprawniony do wypowiedzenia umowy bez zachowania terminu wypowiedzenia, gdy wady lokalu zagrażają bezpieczeństwu i zdrowiu najemcy lub jego domowników, a także gdy w chwili wydania najemcy lokal miał wady, które uniemożliwiają przewidziane w umowie używanie, albo jeżeli powstały one w późniejszym terminie, a wynajmujący mimo zawiadomienia nie usunął ich w odpowiednim czasie lub też usunięcie ich jest niemożliwe.